Tutaj, no co robię? To urządzenie, widzisz, koła już wycięte, czyli przekładnia.
Wiem, do swojego wehikułu.
Przekładnia jest, tak, darmowej energii.
No.
To będzie chodziło.
O tym nie mów głośno. Okej, na razie. <laughs> To jest tajemnica. Dobra, pokazuj inne rzeczy. Lifę po 4. Aha, super. I jesteś zadowolony z nich?
Człowieku, kiedyś mi się prąd kończył o godzinie 24. Teraz mi się kończy o 24, ale po 4 dniach.
<laughs> No to jest różnica, panocku.
No,
No to super.
28 kWh, jakby to tak, nie?
Mhm.
Czyli no
Powiedz mi, jakiej mocy masz ten wiatrak?
4 kW 800 W.
Czyli 5 kW, tak?
4800, czyli jako dodatek do fotowoltaiki, do tej baterii wiatrak jest dobry, szczególnie jesienią.
I zimie.
I zimą, no dokładnie. No i gdyby nie wiatrak, to by się to wszystko w końcu wyłączyło, ale że wiatrak jest, no niestety, dalej się trzymało.
To będzie awaryjnie, jeśli nie będzie prądu, tak? I oczywiście ogrzewanie domu. Powiedz coś o tym kogeneratorze.
Przez wymienić niewiele mogę powiedzieć, bo zaledwie zacząłem przy nim pracować dwa weekendy.
Cześć, Marku.
Cześć Pani, cześć.
Cześć, no miło cię wreszcie zobaczyć. Bo tak tylko lata się znamy i gadamy i ten. Także muszę to uwiecznić. Pokaż się tutaj. <laughs> No super. Mam tutaj aparat i ten filmik, wiesz, chwytam z tego. <laughs>
Czekaj, Paweł, pierwszy, nie mnie, zaczekaj chwilę. Zaczekaj chwilę.
Dobra, dobra, spoko. Spokojnie, ja se ustawię ten aparat, żeby to uchwycić.
Nie, to puść, Paweł, ja ci porobię zdjęcia, wiesz, to nie będzie problemu, nie?
Dobra, spoko. Damy radę.
Widzisz, co jest? Widzisz wyświetlacz dzisiejszej produkcji energii? Widzisz czy nie? Dobrze?
Pokaż mi właśnie te swoje sprzęty wspaniałe.
Spójrz, kilometry widzisz na tym liczniku? Widzisz kluczyk?
Poopowiadaj, co tam masz za sprzęty.
No. No to zobacz, patrz, jak on tam, spójrz, jak odpalam ci. Ja wiem, tutaj, no co robię, to urządzenie widzisz koła już wycięte, czyli przekładnia
Wiem, do swojego wehikułu.
i tak, darmowy jeden,
No.
to będzie chodziło.
O tym nie mów głośno. Okej, na razie. <laughs> To jest tajemnica. Dobra, pokazuj inne rzeczy. <laughs>
To znaczy, baterii ci nie pokażę, bo baterie stoją tutaj w tych kasterkach, bo jeszcze półki na nich nie zrobiłem, jak będę miał więcej, musiałbym to uzbierać, ale jedną ręką ci nie pokażę.
Spoko, a tu
Chyba że zadzwonię do ciebie.
masz baterię, tak?
Tutaj są baterie, bo te kwasowe już są odłączone.
Zużyły się.
Widzisz?
Zużyły się.
Zużyła się jedna sztuka i dałem sobie z niej spokój, wiesz?
A teraz masz jakie?
Life po 4.
Lifę po 4. Aha, super. I jesteś zadowolony z nich?
Człowieku, kiedyś mi się prąd kończył o godzinie 24. Teraz mi się kończy o 24, ale po 4 dniach.
<laughs> No to jest różnica, panocku.
No właśnie.
<laughs>
Mówię, o 24 z dwóch rzędów akumulatorów 225 Ah kończył mi się prąd o 24, po jak słońce zgasło.
Mhm.
A teraz się kończy po 4-5 dniach o 24.
Mhm. No to jest mała różnica, co?
Tak, tak.
A powiedz mi, jaki system masz?
Tak, no słuchaj,
48 V?
System 48V.
Mhm.
I ci powiem, że z Chin idą następne baterie. Na próbę wziąłem na razie jeden rządek, 105, tylko ze 105 będę układał.
Mhm.
Ze 105 będę układał, dlatego
A czemu ze 105?
że jak mi się kiedyś zepsuje jeden pakiet, to jeden pakiet mogę sobie poświęcić na części zamienne. Wiesz?
Aha.
I nie wiem dlaczego, ale 105 do bólu.
A czemu nie setki?
Nie wiem ile. Mam tutaj setki, ale 105 są teraz takie, wiesz, najwięcej dostępne.
Aha.
Nie wiem sam dlaczego. To kupuję co na rynku jest, nie?
Aha. A i co? I wszystkie mają tą samą pojemność?
No, no 105. 105 to jest pojemność, nie? 105 amperogodzin.
Wiem, ale masz wszystkie takie same pojemności, czy jakieś różne?
Nie, mam dwa rzędy, dwa rzędy setek, nie?
Aha.
Po 16 sztuk, dwa komplety po setek, nie?
Możesz obniż troszkę telefon, bo o.
I 105 mam.
<laughs> Dobra. Okej. No i co tam mówisz, ile masz tej pojemności tych akumulatorów teraz?
4, to pomyśl sobie, że mam 16 ogniw, to jest 48 razy 4.
Czekaj, 48 ogniw.
Nie, nie, nie.
Czy...
48 to jest 16 ogniw razy 4 rzędy. Nie, 16 ogniw po 100 amperogodzin.
A właśnie, to tak mi mów. 16 razy 100 amperogodzin i razy 4 rzędy.
I razy 4, no.
Teraz kumam czacze, dobra.
Tak.
No i ile to jest prądu, tak, wiesz?
I nie wiem, ile to pochodzi, naprawdę, ale to wiesz, musiałem coś zrobić, bo kwasowe mi co roku jeden padał, jeden padał i trzeba było coś zrobić z tym, no bo to nie wyszedłbym z kwasowych w ogóle, wiesz, bo bym co roku dokupywał, no i dokupywał i dokupywał.
Dobra. Aha. Mhm.
W końcu wziąłem to, odłączyłem i no i postawiłem wszystko na jedną kartę.
Mhm.
Ile to pochodzi, czas pokaże. Jeszcze nie dałem rady tego rozładować, bo piekarnik 2 kW o 22, frytki pieczone, pralka 2 kW, pranie, telewizory 2, światła wszystkie.
No. No ile, dobrze, to ile, i może inaczej, to ile miałeś podłączone maksymalnie sprzętów? Tak, wiesz, na
Maksymalnie było podłączone 7 kW, 7 kW na bateriach.
7 kW. I co, starczyło ci tego prądu?
Tak.
Znaczy to nie było cały czas używane. To zrobiło się, co miało się zrobić i już myślę, że tutaj jest 7 kW w jednym pakiecie, czyli 4 razy 7, około 28 kW. W tym jest, nie?
Aha, aha, no to super.
28 kWh, jakby to tak, nie?
Mhm.
Czyli nie na siłę zużywając prąd, tylko tak jak się zużywa, tak jak potrzeba, to na spokojnie wystarcza na dwie doby.
Mhm. O,
Dwie doby używania energii, tak normalnie używając.
taki zapas masz energii na dwie doby, tak? A jak wiatrak hula, to co?
Tak. A nie, no to już wiesz, no jak wiatr hula, wszystko się zmienia. Wszystko się zmienia, jak wiatr hula, no bo naprawdę wiatrak jest nieobliczalny, wiatr jest nieobliczalny, potrafi zapakować prądu przez tylko noc nawet 13 kWh.
A powiedz mi tu dla widzów, bo to puścimy taką migawkę na YouTubie, jeśli pozwolisz. Powiedz mi, jakiej mocy masz ten wiatrak?
No. 4 kW 800 W.
Czyli 5 kW, tak?
4800. Bo jak mi gość przerabiał cewki, bo on był w 24, przerabiał mi go w 48, to mi znalazł katalog od tego wiatraka, bo tabliczka korzeniowa po prostu odpadła.
No dobra, za zaokrągleniu 5 kW, ale mówiłeś, że ci nawet 6 w piku podawał. Tak? I się kable się paliły.
Słuchaj. Spalił mi regulator ładowania baterii 12 kW.
<laughs> To ładnie. Co było za dużo? Amperów czy voltów? Jednego i drugiego.
Nie wiem, właśnie tego nie wiem. Czego było, spalił mi, bo to chwilowe przeciążenie było i spalił. No, nie wiem, czy to wynikało ze złego podłączenia, czy nie wiem, o co chodzi.
Aha.
Po prostu regulator się zepsuł. No słuchaj, co jest ważne?
No, no dobra, teraz powiedz, jak ci wiatrak hula, to się nie przejmujesz, że ci prądu braknie, tak? W tych bateriach.
Absolutnie. Jak wiatrak hula, to człowieku jeszcze trzeba w domu troszkę obciążenia dawać. Jak masz baterię,
Czyli co robisz? Jakie obciążenia?
czyli jeżeli, żeby się za szybko nie kręcił, to tak, jak masz baterię z całego dnia naładowane, a przychodzi wiatr na wieczór, to trzeba włączyć takie 2 kW obciążenia, żeby troszkę baterie zeszły do dołu, żeby on tak sobie nie hulał za szybko, wiesz?
No. No tak.
Czyli chodzi takie 2 kW, taki farelek chodzi sobie, załóżmy 2 kW gdzieś tam skierowany na korytarzu, żeby sobie po prostu odbierał ten prąd, żeby on nie hamował się grzałką do grzania wody, nie? Bo nie mam tej grzałki jeszcze w bojlerze, tylko siedzi po prostu w pojemniku z wodą, no.
Aha. No to farelki możesz ze dwie podłączyć po kilowacie i dwa pomieszczenia ogrzewać.
Bo nie ma
Prawda?
Dokładnie, dokładnie. Mogę, bo nawet gdy wiatr przestaje wiać, to baterie nie lecą na łeb, na szyję do dołu, tylko stoją w miejscu i nie schamowują wiatraka, tak jak przy kwasowych to było.
No. Mhm.
Bo jak włączyłeś przy kwasowych obciążenie, czyli ogrzewanie, to po prostu baterie zleciały na sam dół i wiatrak nie mógł już się odbudować, bo już go hamowało i hamowało i hamowało i wszystko sprowadzało się do rozłączenia.
Aha.
A tutaj baterie trzymają, bo jest duży, duży zasób energii i baterie nie lecą na łeb, na szyję do dołu, czyli jeżeli nie lecą, to wiatrak jest w stanie dźwignąć, bo nabiera prędkości, bo go nie hamuje.
Mhm. Mhm. Zgadza się.
Baterie go nie wyhamowują, nie lecąc do dołu i dlatego on się potrafi odbudować, doładować z powrotem tę baterię przy następnym podmuchu.
Mhm. Aha.
Czyli jako dodatek do fotowoltaiki do tej baterii wiatrak jest dobry, szczególnie jesienią.
I zimie.
I zimą, no dokładnie. Bo kiedy tego słońca, no tak jak w tym roku to było tak, że z paneli, tam 12 kW paneli niecałe, było 800 W przez cały dzień.
Ha. A wiatrak produkował coś?
800 W. A wiatrak produkował nawet do 13 kW.
Aha, na dzień. Czyli ładnie, ładnie doładowywało baterię.
No i gdyby nie wiatrak, to by się to wszystko w końcu wyłączyło, ale że wiatrak jest, no niestety, dalej się trzymało.
Czemu niestety, to tylko się cieszyć, ale teraz zrobiłeś kogenerator, złożyłeś do kupy i to będzie awaryjnie, jeśli nie będzie prądu, tak? I oczywiście ogrzewanie domu. Powiedz coś o tym kogeneratorze.
Przez wymienić niewiele mogę powiedzieć, bo zaledwie zacząłem przy nim pracować dwa weekendy. To jest praca.